Dzień doberek. Kolejny wypad, taki kontrolny do lasu. Mokro jest. Szukamy prawusków, bo od dwóch chyba albo trzech wizyt w lesie nie znalazłem prawusa. Owszem, kurki jak najbardziej, takie ładne, grube już mi się trafiają. Te, które zostawiałem 2-3 tygodnie temu, to naprawdę już są takie ładne, dorodne. Bo kurka długo stoi. A poza kurkami nic. Tu ktoś był. Na tym miejscu widziałem wycięte kureczki. No i wreszcie znalazłem ładne stado chyba. Widok bezcenny. 7 albo 8 sztuk. Piękne. I jeszcze tam dalej na pewno są młodziutkie. Piękne. Tu jest jakaś obgryziona, a tu górka tylko. Ale spójrzcie, wychodzą maluchy. A prawdziwkowe miejsce, które daje ładnie co roku kilkanaście prawdziwków, jeszcze śpi. A kurki 50 metrów od tego miejsca jest właśnie ten zagajniczek z kurkami i tam stoją, a tutaj niestety.
No nic. Dzisiaj krótko, ale treściwie. Kurki są na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Ja uciekam do domku, bo zaczyna już pokrapywać. Dziękuję za obejrzenie. Najnowsze wiadomości, jak coś, to wiadomo, za kilka dni. Na pewno wskoczę do lasu i sprawdzę. To tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego filmu. Siema.